Cześć kochani, dzisiaj w końcu robię pielęgnację mojej cery, o którą prosiliście już bardzo, bardzo długo. Zobaczycie, że nie jest to nic skomplikowanego, tak mi się przynajmniej wydaje w porównaniu do filmików, które oglądałam na YouTubie, to wydaje mi się, że ja robię dosyć proste rzeczy i nie jest to nic skomplikowanego. W tym filmiku zamieszczę i poranną rutynę, i wieczorną, bo nie chcę dzielić tego filmiku na dwie części, bo wiem, że jeżeli już Was to interesuje, to interesuje Was wszystko i nie ma sensu tego rozdzielać, bo nie jest tego bardzo dużo, ale trochę jest, więc zabierajmy się do pracy. Pamiętajcie o tym, że to jest moja rutyna i że te produkty działają na mnie, niekoniecznie muszą się sprawdzić na Waszej cerze. Może się okazać, że są dla Waszej nieprzeznaczone, więc nie bierzcie wszystkiego na serio. Chodzi o to, żebyście wybrały stąd, jeżeli będziecie chciały jakieś kosmetyki, które Wam się przydadzą i się sprawdzą do Waszej suchą.
Ja mam cerę.
Miejscami mam suche skórki, jest skłonna do podrażnień, jest bardzo wrażliwa, więc jeżeli też macie taką cerę, no to możecie sobie coś podpatrzeć. Jeżeli macie inną cerę, no to też możecie coś zauważyć, co używam, ale niekoniecznie musi to się u Was sprawdzać. Każdy jest inny, więc bierzmy wszystko z dystansem. Tak więc zapraszam Was do oglądania, mam nadzieję, że Wam się przyda ten filmik. Ja tutaj mam już wszystko rozłożone, więc jeżeli będę tu spoglądać, to tylko dlatego, że mam tu rozłożone wszystko, co używam, więc moja pielęgnacja jest dosyć prosta, ponieważ ja zawsze zmywam makijaż na noc, więc nie mam żadnych pozostałości tuszu do rzęs czy podkładu, nie mam z tym problemu.
Sama zaczynajmy.
Ja rano używam ją jako płyn do mycia twarzy, lekko z wodą i cała twarz moja jest oczyszczona, potem czystym ręczniczkiem suszam ją z wody i następnie używam płynu micelarnego, obojętnie jakiego, po prostu żeby ją oczyścić dodatkowo. I może to być Bioderma, może to być Bee Beauty z Biedronki, płyn micelarny. Może być Le Soin Expert, zastępnik Biodermy. Lub jeżeli chcecie, możecie użyć tonika, ja używam po prostu płynu micelarnego. No i jeżeli już moja cera jest oczyszczona, no to wtedy przychodzi czas na nawilżenie i używam po prostu kremu nawilżającego. Jak już wiecie, moim stałym ulubieńcem w tym momencie jest Iwostin Sensitia, krem nawilżający do cery wrażliwej, skłonnej do podrażnień i alergicznej. Sprawdza się super, używam go rano, wieczorem i kiedy tylko mi potrzeba. Jeżeli nie jestem pomalowana, nakładam troszeczkę na twarz, nawilżam, potem jeżeli na przykład się maluję, bo nie zawsze od razu rano się maluję, no to przed pomalowaniem się nakładam jeszcze raz i jest super. Tyle. Jeśli chodzi o taki dodatkowy element mojej pielęgnacji, to jeszcze jeżeli chodzi o moje usta, też bywają dosyć suche. Nakładam po prostu na nie Carmex w ciągu dnia, bo fajnie je nawilża, zostawia taką powłokę nawilżenia, więc zawsze dobrze, zostają nawilżone i nie muszę się o to martwić. I przejdźmy teraz do mojej wieczornej pielęgnacji. Wieczorna pielęgnacja zaczyna się różnie, bo czasami po prostu kiedy wrócę po południu do domu i nigdzie już nie wychodzę, to po prostu zmywam makijaż i robię tą pielęgnację i mam to już z głowy. A jeżeli wracam później, no to wiadomo, robię to kiedy wrócę. Mój makijaż zmywam ostatnio chusteczkami do makijażu z Be Beauty, tymi z Biedronki. I to są chusteczki z płynem micelarnym. Wcześniej takich nie używałam, jestem z nich bardzo zadowolona. Już połowa z nich jest niestety zużyta, więc muszę niedługo pognać po nowe opakowanie. Jedna chusteczka wystarcza mi, żeby oczyścić cały mój makijaż, łącznie z całym podkładem, z oczami, szminką, z tuszem do rzęs i naprawdę dobrze się sprawdza. Zawsze zostaje mi tylko trochę tuszu do rzęs i wtedy właśnie przechodzę do następnego kroku. Następny krok to dowolny płyn micelarny, który poradzi sobie z tuszem do rzęs. W zależności od tego, jakiego tuszu używam, to też wybieram inny płyn micelarny. Jeżeli używam tuszu, który nie jest wodoodporny, no to jest mi to obojętne, biorę pierwszy, lepszy płyn micelarny. Jeżeli jednak jest to płyn wodoodporny, no to jedynie radzi sobie z tym moja Bioderma. Jeżeli chodzi o te inne płyny micelarne, jakoś tak średnio sobie radzą, muszę wtedy bardzo trzeć oczy, więc stwierdziłam, że nie będę tego robić, po prostu biorę Biodermę na dwa płatki, przykładam do oczu i po chwili już nic nie ma. Po oczyszczeniu mojej twarzy z całego makijażu nakładam ponownie, tak jak rano, neutrogenę i myję nią twarz. Czasami zostawię ją na dziesięć minut jako właśnie maseczkę i po dziesięciu minutach ją zmyję. Wtedy moja twarz już jest w stu procentach czysta i tylko osuszam ją ręczniczkiem, tak jak rano, i jest gotowa. Gdy moja cera jest już cała czysta na wieczór, to czasami właśnie robię sobie różne maseczki, peelingi i te sprawy właśnie wykonuję wieczorem. I jeżeli jest taka potrzeba, wykonuję peeling. Ja używam peelingów enzymatycznych. Jest to peeling enzymatyczny delikatnie złuszczający z Lirene. Jest bardzo dobry, ja przynajmniej dwa razy w tygodniu go używam. Staram się tak co trzeci dzień zrobić sobie ten peeling, zostawiam go na dwadzieścia minut. Robię wtedy jakieś inne rzeczy w domu, potem zmywam i osuszam twarz i wtedy przechodzę do nawilżenia. Wieczorem również używam Iwostinu, jest to mój krem, który używam codziennie, nie mam osobnego na noc, na dzień, nie gubię się w takich rzeczach. Jest on dobry, więc stosuję go i rano, i wieczorem. Jeżeli chodzi o jakieś dni, kiedy mam cerę problematyczną, kiedy mi wyskoczą jakieś pryszcze, krostki, no to wtedy kieruję moją cerę po prostu ku głębokim oczyszczaniom. Byłam dwa dni temu, nie, do kilka dni temu byłam na oczyszczaniu twarzy, Um, miałam robiony peeling kawitacyjny, jeżeli nie wiecie, to zgooglujcie, ja Wam postaram się wstawić link, co to jest poniżej. Um, bardzo fajne, moja cera jest już o wiele <laughs> fajniejsza. Ja staram się zrobić sobie takie oczyszczanie w salonie kosmetycznym tak średnio raz na pół roku, moim zdaniem to jest tak um, akurat. A jeśli nie właśnie takie oczyszczanie, no to robię jakieś takie małe rzeczy w domu. I ja już Wam kiedyś mówiłam, że jak miałam więcej problemów, to byłam u pani dermatolog i ona mi przepisała dwie rzeczy. Jedna to jest taki płyn, który pani mi przepisała i jeszcze mi go trochę zostało. Go naprawdę bardzo mało trzeba. W miejscu, gdzie jest jakaś krostka, to po prostu tym płynem ją nawilżacie. On ma w sobie alkohol, niestety, ja nie lubię zbytnio rzeczy z alkoholem do mojej cery, ale bardzo dobrze je wysusza, no i przynajmniej nie muszę się z tym męczyć. I po zastosowaniu tego płynu często używam też tej maści Aknemycin. Um, ona jest biała i jak nałożycie, to też jest takie białe, a więc najlepiej to stosować wieczorem. I ja nakładam wszędzie, gdzie mam jakieś zaczerwienienia, gdzie mam jakieś krosty i gdy budzę się rano, to uwierzcie mi, że to jest zredukowane, ale oczywiście musicie umyć twarz, bo potem ona jest taka trochę klejąca. I to już wszystko. Mówiłam Wam, że nie używam nic specjalnego. Po prostu oczyszczam moją cerę i ją nawilżam. To są moje dwie podstawowe zasady. Ale oczywiście nie tylko to stawia się na to, jak nasza cera wygląda. Ja już mówiłam o tym w poście, gdzie wstawiałam właśnie o Iwostinie, że nie tylko sam krem, samo oczyszczenie i nawilżanie sprawia, że nasza cera wygląda jak wygląda. Możecie sobie zerknąć, co ja tam wypisałam. Mówię głównie o tym, że to, co jemy, też sprawia, jak nasza cera wygląda. Musicie dbać o swoje pędzle do makijażu, aby były czyste, bo tak to przenosicie różne bakterie. Musicie pić dużo wody i inne, inne rzeczy, o których mam nadzieję <laughs> będziecie pamiętać, bo ja staram się pamiętać. Pamiętajcie, że mimo jeżeli macie tłustą cerę, to peelingi są ważne i nawilżanie też jest ważne. Błędne jest myślenie, że macie tłustą cerę, to ona nie potrzebuje nawilżenia. Jeżeli nie będziecie dawać jej tego nawilżenia, ona wytworzy jeszcze więcej tych olejków i będziecie mieć jeszcze bardziej świecącą cerę, a chyba tego nie chcecie.
Tak więc dziękuję.
Dziękuję Wam za oglądanie. To by było na tyle. Jeżeli kiedyś coś się zmieni w mojej pielęgnacji, to może zrobię e, aktualizację tej e, mojej rutyny. Także dziękuję Wam za oglądanie. Zapraszam następnym razem. Buziaki, pa!